Cześć, tu Kamil. Witam Was ponownie w Katana Shooting i tym razem zaprezentuję Wam już ostatni tor ym, z programu Foxtrot, z programu Practical Shooting y, Foxtrot. Będzie to tor numer cztery. Jest to ostatni e, film, którego nie ma na naszym kanale, więc dzisiaj go poznacie. E, zobaczmy, kto tutaj jest e, na liście liderów. No są to kluby, <laughs> kluby żużlowe. Zapraszamy fanów żużla do zapisywania się na, tej, na, na, na tych torach. Każdy jakimś nickiem albo ksywą może się zapisać, albo nazwą ulubionej piosenki, tudzież klubu sportowego. Dobrze, widzieliście tablicę liderów. Teraz przystrzelanie Glocka siedemnastego. Dobra, tam zaliczone to jeszcze. O, widzieliście, można powiedzieć, że na szybko, w szybkiej serii było lepiej <laughs> niż w mierzonych strzałach. Do zaakceptowania wynik w opcjach mała kulka, tak? I włączamy Pro Mode. To spowoduje, że strzałów mamy siedemdziesiąt pięć, to znaczy maksymalnie, tak? A minimalna liczba strzałów, żeby przejść ten tor, to sześćdziesiąt pięć, czyli mamy dziesięć zapasu. Na całym torze spotkamy dwanaście celów typu tarcza I P S C. To są te brązowe, które, które tutaj widzicie. To są tarcze I P S C. Jest ich dwanaście sztuk. Tarcz sylwetkowych będzie siedem. Popperów I P S C, to jest ten, który tutaj się przewrócił. Ich będzie czternaście. Mamy też trzynaście płytek i dwadzieścia celów typu no shoot. No shooty mamy tutaj te na białe, na biało. Dobrze. Yy, trafiamy, prawda, w no, no, no shooty nie strzelamy, rzecz jasna. Dwa razy każda tarcza i popery wystarczy strzelić po raz. Wszystko nam opisuje e, cyfra arabska. Bach, czyli te popery trzeba trafić, jak będą na biało, prawda? Jak są przekreślone, to są e, no shootami. Bach, bach, raz, raz, bach, bach. I Kiwaki, kiwakami są no-shooty, więc uwaga, bo będą nam zasłaniać tarcze, które też są na kiwakach i to wprowadza, e, no, utrudnienie, tak, dla zawodnika. Bach, bach po razie, pozostałe dwa są no-shootami, bach, bach. Ym, to po razie to dość łatwe, za to tutaj mamy taki problem, że nie dość, że można załapać misy, nie trafia-, no, trafiając w te obudowy tutaj z drewna, no to jeszcze te dwa no-shooty nam tutaj drałują i przeszkadzają. O, teraz by go było można trafić i, i teraz, tak? I teraz, o. Także są chwile, są momenty, że one nie są zasłonięte i wtedy mamy je trafić po razie. Dobrze. Przechodzimy dalej. Język z, z palec języka spustowego przy przechodzeniu z mm, ekranu do ekranu, tak, ściągamy. Tu widzieliście tarczę. Zaczynamy ją od góry strzelać i schodzimy w dół. No i po razie popera. A też jakby się za mocno huśtała, to wtedy sobie w tym czasie, jak ona się będzie uspokajać, można strzelić popery. Ym, no i nie będzie tak bardzo bujała, nie? Ym, no, co jest? Bach, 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 bach. Czyli papierowe mamy dwie tutaj, e, brązowe, no to jest no shoot, w no shooty nie strzelamy, popery po razie, nie? Jeszcze tutaj jest i tutaj spadnie. Dobrze, to chyba jest wszystko w tym, a nie, przepraszam. <laughs> Dobra, bach, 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 no shoot, bach, bach i bach, bach. No i tu znowu no shooty zasłaniają nam tarczę, więc musimy uważać. No i chyba jeszcze tego nie strzeliłem, więc <clears throat> tak ten przebieg będzie wyglądał. siedemdziesiąt pięć strzałów. Dobrze, wchodzę na trenażer. Domios do nauki równowagi. Chcę, żeby po prostu nie mieć komfortowych warunków, tak? Nie ma być na treningu komfortowo, ma być trudno. I tak nie mamy podrzutu na naszych replikach i odrzutu na naszych replikach laserowych, czyli muszę wprowadzać inne utrudnienia, no nie wiem, dwadzieścia pompek, pięćdziesiąt przysiadów, tak? Albo jakieś inne um, mniej, mniejsze udogodnienia, no znaczy jakiś problem, pro, wysiłek, tak? Wprowadzić, żeby podnieść tętno um, i symulować stres w trakcie przebiegu, bo ja go niestety mocno jeszcze odczuwam. Nie wiem, ile lat <laughs> trzeba strzelać, żeby, żeby już przestać się stresować.
O, zero alf chyba, nie? Kurde. Ciągle się bujam, spadam. Słabo. Kurde. Dobra. A misów parę nałapałem. Ach, czyli zobaczcie, miałem tyle misów, że nie pozwoliło mi dostrzelić e, no dziewięć misów, tak? Czyli aha, dziewięć misów i jeszcze e, jeszcze załapałem e, karne procedury, czyli w no-shooty trafiłem. Pozwolił oddać sześćdziesiąt sześć strzałów, a powinien oddać, pozwolić sześćdziesiąt pięć tylko, czyli coś źle policzyłem. Dobra, to jest do zapamiętania. Faktor trzy siedemnaście. No nie jest to najlepszy wynik. Kung Lao. I dopiero siódmy. Dobra, słabizna. Ehm, tak wyglądał nasz ostatni tor. Zapraszamy do, e, na nasze treningi. Zapraszamy do Oleśnicy, na Traugutta, gdzie mamy naszą strzelnicę laserową. Zapraszamy do wpisania się na listę liderów. Zapraszamy serdecznie. Katana Shooting, bezpieczna strzelnica, bo każda strzelnica jest bezpieczna.